Witajcie w kolejnym odcinku. Zastanawiacie się, skąd ta mroczna, ciemna sceneria? A to dlatego, że jest trzecia w nocy, a w tym odcinku będzie takie przełamanie i pojedziemy tę czwóreczką, ee, ale dokąd, to się niebawem dowiecie. A po drodze spotkaliśmy malutkiego pana Jerzego. Czekajcie. Nie chcę mu fleszem walić. Zostawimy go w spokoju. Znajdujemy się nad jeziorem, lecz niestety tych, którzy e, oczekują dzisiaj pływania w tym odcinku, niestety go nie będzie. Ale nie łamcie się, <laughs> w połowie tygodnia e, dodam specjalny odcinek, który będzie poświęcony stricte pływaniu. A tymczasem zabieram tylko rzeczy z łódki. Ciemno, jeszcze muzyka gdzieś melanżują. O, to rozumiem. <laughs>
Fly so high, I'm hypnotized. What's up?
No i słuchajcie, jesteśmy w Rewie. I zgadnijcie, do kogo możemy zmierzać. Za niedługo się dowiecie. A tu już fajnie nam się pokazuje morze. Elegancko, pogoda ładna dopisała. Tam na końcu mogą się już wam takie głowy w wodzie pokazać. I słuchajcie, zbiera, zbieramy. Zmierzamy do Zbyszka, do brodatego zbira. To dzisiaj z nim będziemy szukali w słonej wodzie. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pogoda, tak jak mówię, no piękny, piękny dzień się zapowiada. Kurczę, no nie udało mi się nagrać przywitania z Piotrem i przywitania ze Zbychem, ale na pewno niedługo się pojawi. On już tam zaczyna grasować, ja jeszcze idę do auta po wodery i wykrywacz. No i co? Widzimy się w wodzie. Słuchajcie, mamy pożyczonego Minelaba.
Sprzęt spakowany, wodery ubrane. Śmigamy. Także włączę się już pewnie w wodzie.
Siema, siema, ze słonej wody. Łukasz, Łukasz wypłynął na słone wody.
Zobaczcie, kto nas wita. <laughs> Sprzęt już praktycznie gotowy i wchodzimy zaraz do wody.
Trzyma jak ruski zegarek, tak?
Pierwszy kopnięty sygnał i mamy jeden grosz.
No szczęście, panie.
<laughs> A tutaj Zbyszek złapał kraba.
Krabik. Krabik kaszubski.
Także obiad już będzie.
Będzie, będzie, zobacz. Kawał byka.
Mała przerwa, idziemy zobaczyć, co tam u rekinów.
Marynarz, marynarz przyjechał, zobacz, marynarz z tego.
Do słonej wody.
Cześć chłopaki.
Marynarz z y, tego.
Z Iławy.
Witam, dzień dobry, cześć, zobacz.
Wracamy, moi drodzy, do auta. Jak na razie to jeden grosz i element papierosa znaleziony. Także wracamy do auta, czekamy na zbira i lecimy gdzieś nad jezioro na Kaszuby. Te czwóreczka już świeci po oczach. Ciężko jej nie spotkać, nie zauważyć. Także zbieramy się, przygotowujemy, jedziemy. Przed nami zbir prowadzi nas do re Redy. Redy? Do Redy chyba. No, także jego Passerati tam dumnie działa. Zbyszek pojechał gotować rosół, a my znaleźliśmy takie miejsce. Dosyć ciekawe. Tam na dół na razie nie będziemy schodzić, bo jakaś para jest z namiotem, to nie będziemy im przeszkadzać. No ale co, ogarniemy się. Wykrywacz i śmigamy do wody, zobaczyć, co tutaj ciekawego można znaleźć i czy w ogóle coś będzie. A potem zobaczymy, jak to wyjdą plany ze zbirem. Albo się u niego spotkamy, albo właśnie przyjedzie tutaj i przy zielonej naszej maszynce, żeby wam pokazać w ogóle, będziemy sobie kempingowali. <laughs> Także zobaczymy, co będzie i do zobaczenia przy jakimś fajniejszym ujęciu. No i słuchajcie, jesteśmy już nad jeziorkiem. Ludzi trochę jest, ale pójdziemy tam na głębszą wodę, więc może nie będziemy nikomu przeszkadzać. Zobaczymy, widzimy się przy znalezisku. Mamy pierwsze znalezisko. dziesięć groszy P R L, że jest dobrze.
Zastanawiacie się może, jak to wygląda w T cztery. No to dosyć prosto. O, król zajmuje wszystko, a my śpimy na dworzu. <laughs> Nie, tak poważnie to tak, tutaj Tosia ma y, swoje legowisko. Tutaj mamy taki mały, nie wiem jak to nazwać, ogródek zrobiony. Kuchenka, tam wodery się suszą. Sito. No i ta czwórka, jak to wygląda. Tu mamy kartonik, skrzyneczkę od kuchenki gazowej, tej, którą tam widzicie na kartridże. Tu mamy lodówkę, lodówkę z wkładami. Także takie zwykłe, najprostsze urządzenie. Co jeszcze wam tu mogę pokazać? No tu szpargały, szpargały, wykrywacz. Rzeczy tam Borysa. No, a Borys śpi tutaj, tak swoją drogą na tym kocyku, tu na razie jest bajzel. A ja wam pokażę w międzyczasie, korzystając z chwili spokoju, podsumowanie dwóch godzin w tym jeziorku, którego nazwy nie pamiętam, ale jak Zbyszek przyjedzie, to na pewno gdzieś tam pojawi się informacja, co to było za jeziorko. A podsumowanie tego wygląda w ten sposób. Śmieci, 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 śruby, coś ich takiego. To nie wiem, co to może być. Jakiś taki jakby haczyk. Więcej śmieci, magnesik z literką F. To jakiś ołów jest, taki paseczek. Fifka przypadkowo znaleziona. I tu jest sto dziesięć groszy z P R L-u. Także można było się spodziewać na coś lepszego, ale sygnałów tam jest dużo, także to nie sprzęt zawodzi, tylko poszukiwacz taki. <laughs> No ale potem jeszcze może uda się coś wejść do wody i poszukać. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Teraz muszę chwileczkę odpocząć, bo spałem trzy godziny i ledwo żyję, a, a cały dzień w sumie latania było. <clears throat> Także do zobaczenia w kolejnym ujęciu. A ja sobie śpię tutaj z przodu, jakbyście się zastanawiali. To mam tutaj legowisko zrobione, także tak to mniej więcej wygląda. Tył, Borys, popatrzysz? Popatrzysz. No i przód. I można się naprawdę wygodnie, wygodnie wyspać, także polecam. Oj, sorki, nie chciałem zasłonić. Pogoda dopisuje, jest świetnie. Zobaczymy, jak tam dalej pójdzie, potoczy się dzień.
I czego mi jeszcze potrzeba? Jest świetnie. Pogoda dopisuje. Zbyszek potwierdzone info, że będzie, także sztos. Swoją drogą znowu chylę czoła do Janka, bo to za jego sprawą udało mi się poznać osobiście Brodatego. Świetny człowiek, genialny, naprawdę. No nie sądziłem, że takich ludzi jeszcze będę poznawał w życiu. E, także jest naprawdę spoko, jest sztos. Nic, tylko odpoczywać. No i padła mała drzemka. <clears throat> Także teraz Borysek zabrany i idziemy sobie na spacerek pozwiedzać okolice. No i czekamy na Zbycha. Już mamy siedemnastą trzydzieści. Jeszcze trochę i powinien u nas być. Borys, powiesz coś widzom? Borys. Siad. Mądry jest, tak. Słuchajcie, idąc spacerkiem przez las, ukazał nam się taki oto widok. Całkiem ładnie. A my lecimy dalej. No i mamy kolejny dzień. Ja trochę jeszcze zaspany. Chłopaki już w wodzie. Pierwsi ludzie pytają, co tu robimy. Wykrywacz już rozkładamy i śmigamy. Godzina jest szósta trzydzieści, więc z małym poślizgiem, ale grunt, że jesteśmy. No i słuchajcie, mała przerwa. Trzeba sobie za... wyciszyć się.
Jaka moneta?
No, Zbiru znalazł pięćdziesiąt groszy. Ja na ten moment same kapsle, ale może będzie dobrze. Mamy siódmą sześć, że dnia jeszcze trochę zostało.
Tam Indianie śpią. Proszę się zobaczyć, gdzie mnie Zbir zabrał. Jezioro z Indianami. Ludzie jeszcze w ogóle kimają, poimprezowali wczoraj. A my już ryjemy. Tam się komuś na krześle zasnęło. Z nogami do góry. Także dobra impreza musiała być. No tutaj widać ten namiot na aucie, o którym kiedyś wspominałem. Chciałem coś podobnego na T cztery, tylko cenowo niższego. Dobra, teraz byliśmy w aucie. Na małej przerwie bierzemy pinpointera i będziemy sprawdzali tą plażyczkę z brzegu. Zobaczymy, czy coś tam wyjdzie. To pasowałoby coś wziąć i nagrać i znaleźć, nie? Wziąłem statyw, także ponagrywam. Ee, jak to się nazywa? Ponagrywam samo szukanie może. Coś tam wrzucę, jakieś timelapsy. Mhm. Zobaczymy, czy Zbiru coś znalazł, jak mnie nie było. Pewnie tam się chłopakom złota posypały i srebra. Zobaczymy.
Chłopaki tam w wodzie ryją. Zobaczymy, może coś siądzie. Taki kolega do nas przyszedł. Z tego co podsłuchałem, to Czesio. Czesio. A i gimbal nie nadąża za Czesiem. Słuchajcie, trzeci dołek na plaży, na piasku. I mamy pięć groszy. Trochę poleżało, widać. No, chociaż sprzed trzech lat. To w sumie nie tak długo. Ale coś się dzieje. Tuż obok kolejny sygnał. Gdzieś tu. Co będzie? Jeszcze jakieś drewno. No. Folia aluminiowa, moi drodzy. Dwie minuty szukania, wyciągnąć folię aluminiową. Słuchajcie, przyjechał chylozaur. Seba już tam ryje w wodzie. A my co? Szukamy. Porzuciliśmy brzeg i wbiliśmy z powrotem do wody. No i słuchajcie, Zbiru i Seba przynieśli mi szczęście. Wpadła taka srebrna zawieszka. Moja pierwsza taka biżuteria tutaj nagrana. Strzelec akurat trafiło, bo to mój znak zodiaku, także, także bomba. No ale też sprzęt zupełnie inny. Moim simplexem nie byłoby szans raczej tego znaleźć.
Takie wygupy porobić.
Także jest super. Szukamy dalej.
Tej Coca-Coli?
No i moi drodzy, kończymy powoli poszukiwania. Efekt końcowy to możecie zobaczyć u Zbycha. Wygrał, wygrał wszystko, ale nie będę zdradzał. <clears throat> Link do Zbyszka ee, kanału oczywiście będzie w opisie, tym i w kolejnych. I tak samo do Seby. Eee, no mi wpadło to sreberko. Jestem przeszczęśliwy, nieduże, może finansowo jakoś się tutaj nie zarobi, ale to moje takie pierwsze nagrane tutaj sreberko, także jestem przeszczęśliwy.
Mój.
Ja przyjadę do ciebie na partyjkę, wrzucę, zagramy u ciebie.
Dobra. A mój odcinek będzie łączony z wczorajszego poszukiwania w morzu, z ogniska troszkę i dzisiaj z jeziora.
Także wbijajcie, linki będą w tym i w kolejnych odcinkach na pewno do Zbyszka, do Seby tak samo, do kanału, żeby nikt nie zbłądził.
Dokładnie.
<laughs>
Do zobaczyska, pozdro sześćset, dziewięćset.
Seba wrócił z wody. Podsumowanie to u niego na kanale, link znajdziecie w opisie. Montuję tablicę do darta. Zbychu się tam przygotowywuje do rozegrania.
No i gotowe.
Nogę ma połataną, bo go bo się z Borysem za bardzo przytulił.
Ale
No ale tak miało być dokładnie. Ale wyjazd pozytywny, mega. Także my już powoli kończymy. Ja spadam. Odcinek będzie późno zapewne w dniu dzisiejszym. Ale to dlatego, że po prostu późno wróciłem, a ja nie lubię na telefonie montować, tylko na komputerze. Także sami ocencie, jak to wyglądało. Myślę, że co jakiś czas wpadnie taki wypad van life'owy na kanał. Niebawem też będzie jakby taka osobna playlista z budowy kampera, tak żebyście mogli towarzyszyć w momencie, jak zacznę go przerabiać i montować.
uważaj, bo tu może być jakiś odchód, odchód.
Sędziowie ustalają zasady i reguły.
Kupa w sensie?
Tak. Będzie dycha.
Zbychu rzuca.
Kurde, człowieku.
O,
Tak.
jest sześć.
Ale nabiło, no.
Trzy strzały miałem.
Eee, osiemnaście punktów, dobra. Eee, ja będę drugi wtedy.
To uciekamy. Trzymaj się, Zbyszku, do zobaczenia już niedługo. Dzięki za wszystko.
Miło było. Zajebiście było.
Janek się nie myli.
Tak, Janek.
Genialny gościu.
Janek to jest mistrz. Trzeba się trzymać właśnie takich fajnych ludzi.
Oby był cały tylko po tej nocy.
Dokładnie.
Sebuś, trzymaj się. Miło było poznać.
No ten.
I jesteśmy na łączach.
No, chyba jeszcze sobie pojeździmy, tak.
No właśnie, myślę, że teraz najbliższe dni zweryfikują.
Szkoda zamulić i siedzieć w domu, nie?
Tak jest.
Chłopaki właśnie odjeżdżają, także trzymajcie się. A ja wam nagram takie szybkie podsumowanie tych poszukiwań. No jak widzicie, śmieci. Śmieci to i tak dużo już wyrzuciłem do śmietnika. To jest to, co zostało w torbie. Nawet szklane fifki. E, jakieś tam drobne, bo tu widać pięć groszy, tu kolejne pięć groszy. Także parę złotych wpadło. <laughs> Parę złotych, parę groszy. Ale to jest nic w porównaniu z tym znaleziskiem. Jest, mega się jaram, bo to pierwsze znalezisko jeszcze na wyjeździe. Jest srebrny strzelec. Także jestem mega szczęśliwy. Na pewno tu wrócimy. A najbliższe dni, najbliższe dni, moi drodzy, powiedzą nam dużo, ponieważ teraz gadaliśmy przed chwileczką z Sebą, z Chylozaurem i jest szansa, że właśnie wybierzemy się wspólnie na jakiś taki van lifing na jakieś kilka dni, bo jemu zostało tyle samo urlopu co mi. Eee, a szkoda nie skorzystać z okazji takiego wspólnego podróżowania i poszukiwania. Dla mnie to są mega dawki doświadczenia i, i naprawdę mnóstwo od chłopaków się dowiaduję. No i dla was też takie przełamanie, coś, coś innego może niż, niż, niż sama właśnie ta moja iławska woda. A, No i to już by było na tyle. Ja bym Was zapraszał do polajkowania na YouTube, na YouTube, na Facebooku. Kto nie dał subskrypcji, to zachęcam również, żeby być na bieżąco. E, tam na Facebooku często dodaję właśnie teraz informacje a propos na bieżąco, co się dzieje i jak się zmieniają plany, także warto zajrzeć. No i co, trzymajcie się, udanego tygodnia, cześć!